Dzień dobry. Zapoznamy Państwa, jak skorzystać z usługi wywołania zdjęć online. Klikamy na ikonę swojej przeglądarki. Otwieramy stronę foto.fobit.pl. Po załadowaniu strony logujemy się, jeśli posiadamy konto, lub przystępujemy do jego założenia. Wypełniamy kwestionariusz zgodnie ze wskazówkami. Dane muszą być prawidłowe w celu uniknięcia pomyłki. Wypełnienie pól z czerwoną gwiazdką jest niezbędne. Po wypełnieniu wszystkich koniecznych pól klikamy klawisz Załóż konto. Nowe konto zostało założone. Odbieramy link aktywujący, który został wysłany na nasz adres e-mail. Gdy nasze konto jest już aktywne, pozostaje nam jedynie zalogować się.